Ja jako prowadzący mam tą przyjemność, aby podziękować naszym prelegentom. Jednocześnie chciałem na koniec powiedzieć, skąd w ogóle padł pomysł zorganizowania tej konferencji, ponieważ Rajmund Niwiński, który jest współorganizatorem i wicedyrektorem Ośrodka Myśli Społecznej, podczas remontu w domu znalazł taką st- starą, zakurzoną kartkę. I to była kartka z roku dziewięćdziesiątego, gdzie sztab Cimoszewicza dziękował swoim wolontariuszom za aktywność w kampanii. Tam było takie słowo, że niech, niech ten wynik będzie zaczątkiem odnowy polskiej lewicy. I Cimoszewicz wtedy otrzymywał poparcie rzędu tak mniej więcej trochę nawet niższe niż, chyba o pięć procent niższe niż Napieralski dzisiaj. Chcieliśmy właśnie po dwudziestu latach, bo rok dwa tysiące dziesiąty to jest także dwadzieścia lat od powstania lewicy post-P Z P R owskiej w Polsce, bo to w dziewięćdziesiątym roku powstała Socjaldemokracja Rzeczypospolitej Polskiej. Chcieliśmy właśnie się zastanowić, czy, czy jest możliwa taka powtórka z rozrywki, znaczy czy, czy na ile te warunki są nowe, na ile ta sytuacja jest analogiczna. Stąd pomysł, stąd pomysł tej konferencji. Mam nadzieję, że trochę udało nam się w tym kierunku podążyć i parę ciekawych wątków Państwo odnaleźliście podczas tej dyskusji. Na koniec chciałem też pokrótce się odnieść, zaprezentować kilka swoich opinii, bardzo krótko. Nie bez przyczyny tutaj mówi, pytałem się naszych gości o to, czy S L D jest w stanie to zrobić. I tutaj chciałem się posiłkować, czy, czy nieco polemicznie odnieść się do tego przykładu przytoczonego przez Bartosza Rydlińskiego, a mianowicie kwestii S L D, a stosunki państwo-kościół. Bo to nie jest, bo to nie jest do końca tak, że S L D jest w tej chwili najbardziej wiarygodnym rzecznikiem świeckości państwa, bo w momencie, gdy Grzegorz Napieralski ogłasza postulat zerwania konkordatu, gdy S L D organizuje się w akcji w obronie przestrzeni publicznej przed dominacją religijną, to w tym samym czasie prezydent Zielonej Góry z S L D każe odrąbać jednej z rzeźb postawionej przed zielonogórskim basenem pewnej części ciała, sugerując to swoim, czy uzasadniając to swoim konserwatyzmem obyczajowym. W tym samym czasie na stronie warmińsko-mazurskiego S L D znajduje się relacja z obchodów Bitwy Grunwaldzkiej, gdzie działacze S L D mówią, że byli pod wrażeniem inscenizacji, że bardzo się cieszą, że mogli uczestniczyć w celebracji wielkiego zwycięstwa wielkiego polskiego monarchy Władysława Jagiełły, a jednocześnie cieszą się, że uczestniczyli w nabożeństwie, podczas którego biskup powiedział wiele ważnych słów, że są zwycięstwa przegrane. Więc z jednej strony mamy do czynienia z tym, że Grzegorz Napieralski jawi się jako polityk świecki, nowoczesny, a z drugiej strony mamy ten problem, Że na poziomie lokalnym lokalni działacze wprost, wprost, wprost to pokazują. I to pokazują pewien paradoks S L D. Znaczy właśnie to pokazuje, to pokazuje, ja tego nie mówię polemicznie do ciebie, bo pewnie w dwudziestu pięciu innych powiatach działacze S L D rozpoczęli jakieś inicjatywy, które miały wydźwięk antyklerykalny. Raczej chcę pokazać na pewien problem wewnętrzny S L D. On nie, nie tylko dotyczy stosunków państwo-kościół, bo z jednej strony wiele mówiliśmy tutaj o potrzebie budowy alternatywy wobec neoliberalizmu, a z drugiej strony jeszcze wśród prominentnych działaczy Sojuszu Lewicy Demokratycznej są ci, którzy karcą Platformę Obywatelską za to, że nie jest zbyt mało liberalna. No to jest na przykład cała publicystyka Leszka Millera, który jest jednak ważną postacią S L D. I wydaje mi się, że to są, to są te kwestie, które stanowią wyzwanie dla Grzegorza na, na, Napieralskiego. Druga rzecz to chciałem się odnieść do kwestii, którą także poruszył Rafał Chwedoruk w polemice z profesorem Reykowskim. To nie jest tak, że rywalizacja między PiS-em a Platformą to jest rywalizacja między autorytaryzmem a wolnością pojmowaną na sposób liberalny. Warto, warto sobie przypomnieć, to niestety w, podczas kampanii wyborczej, teraz w tym sporze o krzyż to umknęło, ale mamy nowego Rzecznika Praw Obywatelskich. Jest nią pani Irena Lipowicz, która jest o wiele bardziej konserwatywna niż nieżyjący pan Kochanowski. Mało tego, jej związki z Kościołem są tak duże, że ona była oficjalną przedstawicielką episkopatu na różnych spotkaniach i jej poglądy w kwestiach obyczajowych są dużo bardziej fundamentalistyczne niż głównego nurtu Prawa i Sprawiedliwości. To nie kto inny jak senatorowie Platformy Obywatelskiej przyjęli w Senacie uchwałę w obronie, w obronie obecności krzyży w urzędach publicznych i w szkołach publicznych. Więc wydaje mi się, że, że środowiska lewicowe nie mogą sobie dać wmówić tej fałszywej alternatywy, że z jednej strony mamy tradycjonalistów, a z drugiej strony mamy świeckich modernizatorów. To jest, to jest fałszywa, to jest fałszywa sprawa. I Maciej Wieczorkowski powiedział o problemie Warszawy, że S L D milczy w sprawie eksmisji, a Warszawa, i o tym pisał w ciekawym tekście Adam Ostolski, no Warszawa jest takim laboratorium tego, jak mogłaby wyglądać koalicja Platformy Obywatelskiej S L D, bo przypomnijmy, że właśnie taka koalicja rządzi, rządzi w Warszawie. To także moim zdaniem jest temat do przemyśleń dla kierownictwa Sojuszu. I wreszcie, nawiązując do profesora Reykowskiego, wydaje mi się, że profesor Reykowski zarzucił, że my za mało mówimy o tym, co lewica by mogła, jak dojdzie do władzy i tak dalej, i tak dalej. Otóż mnie się wydaje, że Ja przynajmniej uczestniczyłem w, na przestrzeni ostatnich dziesięciu lat w setkach dyskusji, gdzie, w których uczestniczyli ludzie, którzy doskonale wiedzą, co lewica powinna robić. I program lewicy jest jakby, jakby jasny. Problemem jest raczej to, który program lewica przyjmie jako swój. Czy to będzie właśnie program prezentowany przez tych rzeczników tak zwanej centrolewicy, którzy identyfikują właśnie neoliberalną globalizację z nowoczesnością, uważają, że nie ma alternatywy i że nowoczesna lewica musi obniżać podatki, redukować państwo socjalne, ponieważ obrona tak zwanych wykluczonych czy robotników jest passé. Czy, czy też raczej będzie to program próbujący jednak stawić czoła tej globalizacji, który jednakowoż też nie, nie, nie będzie archaicznym programem, bo wydaje mi się, że i tego niestety rzecznicy tej nowej czy mitycznej centrolewicy nie dostrzegają, że dzisiaj środowiska, które upominają się o taką o autentyczną lewicowość, nie chcą być wcale obrońcami dawnej klasy robotniczej, bo jej faktycznie już nie ma, ale na przykład w momencie, kiedy mamy do czynienia z protestem w sprawie krzyża, trwa w tej, w, odbywają się happeningi w obronie na przykład pracowników hipermarketów. Sektor usług, to jest właśnie pracownicy sektora usług, to, to jest właśnie nowy proletariat zglobalizowanego świata. To jest wreszcie dwadzieścia pięć procent zatrudnionych w Polsce, którzy pracują na tak zwanych elastycznych warunkach zatrudnienia. Polska jest w tej chwili w Europie krajem, w którym przyrost ludzi zatrudnionych na elastycznych warunkach zatrudnienia, czy pozbawionych ochrony socjalnej, stabilności zatrudnienia, jest najwyższy w Europie. To już w tej chwili to jest już dwadzieścia pięć procent. To my to w tej dynamice przewyższyliśmy już Hiszpanię, która do tej pory była na pierwszych miejscach rankingów. Wydaje mi się, że właśnie te kwestie, kwestie, kwestie związane z dostępnością do usług publicznych. Na przykład moja główna pretensja do Grzegorza Napieralskiego, chociaż ja pozytywnie oceniam jego kampanię, jego wynik i, i kibicowałem mu w tej kampanii, na przykład było to, że nie, po, nie poruszał kwestii dostępności do usług publicznych w tej kampanii, a mamy na przykład akcję Związku Nauczycielstwa Polskiego, która, które dziś, Związek Nauczycielstwa Polskiego dziesiątego, dziesiątego sierpnia do Sejmu składa obywatelski projekt dotyczący budżetowego finansowania przedszkoli. Projekt, który ma zmierzać do tego, żeby ka-, każde polskie dziecko miało dostęp, dostęp do, do przedszkoli. Wydaje mi się, że w tych kwestiach lewica ma, ma sporo do odegrania. I jeszcze kwestia dotycząca tej, tej centrolewicy i tej nazwy, to na koniec tak anegdotycznie. Otóż w grudniu dwa tysiące ósmego roku razem z Rajmundem byliśmy gośćmi Kongresu Partii Europejskich Socjalistów. W związku z tym, że to było kilka tygodni po zwycięstwie Baracka Obamy, więc zaproszono na ten kongres gości ze Stanów Zjednoczonych. Tam był chyba między innymi syn Galbraitha, chyba paru polityków Partii Demokratycznej, był też jeden z biografów Baracka Obamy. I tam obok posiedzeń plenarnych odbywały się takie mniejsze spotkania na konkretne tematy. My wybraliśmy taki workshop poświęcony kampanii wyborczej. Jednym właśnie z osób na podium wśród prelegentów był przedstawiciel właśnie amerykańskiej lewicy czy, czy, czy Partii Demokratycznej, który powiedział: nie nazywajcie siebie centrolewicą. Dlaczego wy siebie nazywacie centrolewicą? Dlaczego już w nazwie idziecie na kompromis? Na kompromisy idźcie później. Natomiast dlaczego już robicie krok wstecz, definiując się? Więc wydaje mi się, że, że, że warto, że warto te, te kwestie porzucić. No, ja uważam, że jeżeli używamy już słowa centrolewica czy centrum, to należy prze, przede, przedefiniować sens tego pojęcia w polskiej debacie publicznej. Znaczy, jeżeli faktycznie pójście do centrum ma oznaczać zgodę na, na dalszą liberalizację gospodarki i prywatyzację, no to nie, ale, ale jeżeli pójście do centrum ma oznaczać na przykład to, że klasa średnia oraz klasy niższe mają dostęp do usług publicznych, to ja jestem za, za takim centrum. Szanowni Państwo, bardzo dziękuję za udział w naszym spotkaniu. Pragnę zaprosić na kolejne spotkanie Ośrodka Myśli Społecznej imienia Ferdynanda Lassalle'a. Jeżeli ktoś z Państwa przypadkowo jutro będzie we Wrocławiu, to zapraszam o szesnastej trzydzieści do Art Hotelu na Kiełbaśniczej, gdzie będziemy dyskutować między innymi z udziałem Darka Szweda o zielonych i lewicowych koncepcjach polityki miejskiej. Będziemy się zastanawiać, jak globalizacja wpływa na, na rozwój miast i jaką lewica może dać, dać odpowiedź. Także chcę już zapowiedzieć, że po wakacjach ukażą się dwa wydawnictwa wydane staraniem Ośrodka Myśli Społecznej Ferdynanda Lassalle'a. Jedno to, to zapis konferencji poświęconej problemowi komercjalizacji edukacji w Polsce, a druga publikacja to będzie publikacja książkowa zawierająca zbiór tekstów politologiczno-socjologicznych dotyczących lewicy po osiemdziesiątym dziewiątym roku w Polsce. Jeszcze raz Państwu bardzo serdecznie dziękuję za przybycie.